Hello children, witam Was serdecznie. Teraz mamy taki czas, że powinniśmy podsumować nasz rozdział o tym, co czujemy, co nas boli i właśnie trzeba to poukładać, żebyśmy mogli zacząć z nowym materiałem. Zaczynamy. Dzisiaj lekcja powtórkowa. Pokażę Wam prezentację, którą przygotowałam, która Was poprowadzi przez zadania specjalnie do tego przygotowane. Są one do znalezienia w naszym podręczniku oraz w naszym zeszycie ćwiczeń. Możecie też skorzystać z naszej aplikacji Macmillan Education Everywhere, jeżeli się zalogowaliście, a jeżeli nie, to też sobie poradzicie. Bardzo proszę w takim razie, patrzcie ze mną, muszę tutaj wyszukać odpowiednie miejsce. O, właśnie tu. Mam nadzieję, że dobrze będziecie widzieć moją prezentację. Klasa druga, lekcja ósma, Unit Review. I zobaczcie. Hello children, open the book at page 48. Otwórzcie książkę ucznia na stronie 48. Możecie też zatrzymać film i spokojnie odszukać właściwą stronę, a następnie wrócić do nagrania. Pierwsze. Posłuchaj nagrania 2.50, wskaż oraz powiedz numer. I tu widzicie na ilustracjach, jak różne osoby wskazują na to, co je boli. Number one, co powie ta osoba? I've got an earache. Number two, I've got a toothache. Number three, I've got a neckache. Number four, I've got a backache. Number five, I've got a headache. Number six, I've got a tummy ache. Tak, a wy, kiedy będziecie słuchać, musicie wskazać, o którym numerze była mowa i podać numer, na przykład number two, tak, że teraz był numer 2. Gdzie mamy te nagrania? Podawałam już pewnej wiadomości do Waszych rodziców, ale oczywiście możecie poprosić o powtórzenie na Librusie, skąd wziąć te nagrania. Nie jest to bardzo trudna rzecz, mam nadzieję, że wszystkim się to uda. Gdyby tak nie było, to zrobię osobne nagranie dla tych, którzy mają jakąś trudność, żeby znaleźć te nagrania. Jednak w prezentacji trudno było to zawrzeć. Zobaczcie teraz w takim razie zadanie drugie. Napisz zdania w zeszycie o każdym z obrazków, jak pokazano w przykładzie.
I mamy tutaj taką uwagę, że ta sama ilustracja jest dla dwóch zadań, pierwszego i drugiego, bo właściwie zobaczcie, jest ta samo, tylko że teraz macie otworzyć zeszyty i napisać tak, jak tutaj jest przykład, example, to przykład, I've got an earache, jest numerek 1, jak ilustracja z numerem 1, number 1 i piszemy 1, a obok I've got an earache. Kolejna linia, nowa linia, number 2 wpiszemy i obok napiszemy I've got a toothache. Słowo toothache należy wpisać zamiast tutaj earache. Pamiętajcie, że zamiast an będzie również a toothache, a nie an toothache. Dlaczego? Dlatego, że earache zaczyna się od samogłoski. Kiedy mamy samogłoskę w rzeczowniku mówiącym nam o jednej rzeczy, czyli jeden ból ucha, to wtedy piszemy an. A jeżeli będzie rzeczownik z spółgłoską na początku, to będzie literka A. Świetnie. No to jak już zapiszecie to wszystko w zeszycie, oczywiście też to zadanie możecie sobie zostawić na koniec. Możecie przejść dalej. Przed wykonaniem zadania trzeciego możesz ponownie obejrzeć historyjkę o krokodylu. I wszystkie historyjki, które mieliśmy do tej pory na lekcji i które były wcześniej tylko w aplikacji Macmillan Education Everywhere, teraz można również obejrzeć na YouTubie. Zobaczcie, tu klikam w link i już łączę się z nagraniem na YouTubie. Obok też wyświetlą się Wam inne edukacyjne filmy i też po angielsku, ale jednak tu jest nam potrzebny ten film. Wracamy do naszej prezentacji. Przyda Wam się ta historyjka, żeby prawidłowo wykonać kolejne zadanie, a zobaczcie, na czym polega. Posłuchaj nagrania 2.51. Tutaj zasłaniam moje okienko, Wam polecenie, ja już przesunę. O, teraz widzicie wszystko. Przeczytaj i połącz palcem zdania z ilustracjami. Czyli usłyszymy w nagraniu zdanie numer 1, numer 2 i numer 3. Ale właściwie to ja przeczytam je dla Was, nie będziecie już musieli szukać. Pamiętajcie, kiedy je czytam, Wy spróbujcie wskazać, o której ilustracji jest mowa. A, B or C.
1. I've got a tummy ache. Yes, it's B, letter B. 2. I've got an earache. Yes, it's letter C. 3. I've got a toothache. Exactly, it's letter A. Została już tylko literka A, więc nie było innego wyjścia. Good job. Kolejna rzecz to, zobaczcie, uczucia. Posłuchaj nagrania 2.52, przeczytaj wyrazy i powiedz, jak się czują osoby na ilustracji. I zobaczcie, trzeba sobie przypomnieć, co oznaczały te wyrazy, jakich to uczuć się uczyliśmy. Tired, hot, hungry, cold, thirsty, bored. Tak jest, czyli należy przeczytać wyrazy i powiedzieć, jak się czują te osoby. W nagraniu słyszycie początki zdań, a wy musicie dokończyć. I'm cold. I'm, oh, excuse me, przepraszam, samo przeskoczyło. Drugie, dwójka, two, I'm thirsty. Tak, chce mi się pić, butelka na to wskazuje. Ok, three. I'm tired. Jestem zmęczona. 4. I'm hot. Great. Number 5. I'm bored. Znudzona jestem. And number 6. I'm hungry. Yes, that's right. A teraz coś do zupełnie samodzielnej pracy dla Was. Oczywiście nazywamy to zadaniem domowym. Jednak wszystkie prace teraz wykonujecie w domu. Tym razem chodzi o to, żebyście po prostu zrobili to zupełnie samodzielnie. Zeszyt ćwiczeń otwieramy na stronie 45 i mamy tu aż 3 zadania, ponieważ macie na to cały tydzień. Spokojnie sobie róbcie powolutku. Jednego dnia jedno zadanie, kolejnego dnia drugie zadanie, aż na koniec tygodnia będziecie mieli wszystkie zadania zrobione i wszystko poukładane w głowie. Zobaczcie, zadanie pierwsze. Połącz zwierzęta z ich wypowiedziami. Jedna wypowiedź została podana dodatkowo i nie pasuje do żadnego zwierzątka. Czyli należy się przyjrzeć zwierzątkom, co im dolega i znaleźć pasujące do nich zdanie i połączyć. Pamiętajcie, dobrym sposobem jest użycie różnych kolorów. Wtedy wyraźnie widać, co z czym połączyliście.
Zadanie drugie. Z rozsypanych liter ułóż wyrazy i wpisz je w wypowiedzi odpowiednich bohaterów. I to dotyczy tutaj rozsypane litery. Najpierw je porządkujemy od A do F, A, B, C, D, E, F i jak je uporządkujecie, dopisujemy do właściwych postaci, jak one się czują. I to, co myślę, że lubicie bardzo, to zadanie trzecie. Wytnij z rogów stron rozdziału fragmenty tajemniczego obrazka. Widać ten trójkąt na poprzednim obrazku. Tutaj zobaczcie, tutaj jest ten trójkąt do wycięcia. Należy odszukać czterech trójkątów w rozdziale, który właśnie omawialiśmy. I na stronie 83, zobaczcie, tu jest napisane, złóż go w całość i przyklej w słowniczku obrazkowym na stronie 83. Na tej stronie 83 również należy wpisać te wyrazy, których się uczyliśmy i zaznaczyć te, które zrobiliście samodzielnie, bez podpatrywania do książki i dać znaczek sobie sygnału, o, tu jeszcze muszę poćwiczyć, na kolor czerwony, a na kolor zielony to, co już doskonale umiem sam. Zadania wykonaj proszę do końca tygodnia. Przypominam, jeśli masz wątpliwości, napisz do mnie na Librusie. Postaram się jak najszybciej odpowiedzieć na wszystkie Wasze wątpliwości, prośby i sugestie. Goodbye. Thank you. Goodbye.